Szanowni Państwo, witam Was w nowym odcinku naszej serii Z wody w piach. W nowym roku będzie ona troszeczkę zmodernizowana. Zobaczycie Państwo oprócz nowej czołówki również nowe rzeczy w treści, a to dlatego, że chcielibyśmy troszeczkę bardziej przybliżyć Wam samą fundację. Czyli to, jak działamy, kim jesteśmy, kim jesteśmy na co dzień również poza fundacją. Wbrew pozorom mamy jeszcze życie prywatne, pomimo tego, że w bardzo dużej części poświęcamy się temu, co robimy wspólnie w ramach fundacji. I mam nadzieję, że pozwoli to Państwu troszeczkę mieć szerszą perspektywę na naszą działalność i lepiej zrozumieć co, jak, dlaczego i dlaczego właśnie w ten sposób robimy. Zaczęliśmy już nowy rok, ruszyły już pierwsze projekty. Jednym z pierwszych, o którym chcę Państwu opowiedzieć i, i poświęcić mu troszeczkę dłużej czasu, jest pomoc rodzinie Khoke. To jest pani, która jest jazydką. W dwa tysiące czternastym roku razem z jedenaściorgiem wtedy dzieci uciekła przed ludobójstwem. My dowiedzieliśmy się o jej trudnej sytuacji, współpracując z taką małą brytyjską fundacją założoną przez pielęgniarkę Annę Noran. W trakcie pobytu naszych wolontariuszy w Iraku w roku dwa tysiące siedemnastym Dawid z Agatą osobiście odwiedzili Khoke. Udało nam się zebrać środki finansowe i wesprzeć dwie operacje, które pozwoliły jej normalnie funkcjonować. Myśmy wtedy też na miarę naszych małych możliwości wsparli tą rodzinę projektem Dobra Praca. Utworzyliśmy dla najstarszego syna mały taki punkt kserograficzny, który pozwalał ekonomicznie wyżywić całą rodzinę. Niestety ta historia nie ma happy endu, a to dlatego, że na początku zeszłego roku syn odebrał sobie życie. W liście pożegnalnym przeprosił mamę i napisał, że głównym powodem tego, co robi, jest brak nadziei na przyszłość. I to jest, proszę Państwa, rzecz, którą chcę troszeczkę więcej o niej powiedzieć, dlatego że my nie uświadamiamy sobie często długofalowych skutków tego, co ci ludzie przeżyli. I, i tego, że kiedy znikają tam z czasem organizacje charytatywne, tak, bo bardzo często ta pomoc jest objawowa. Ona jest spowodowana tym, że jest jakiś dramat, on zostaje nagłośniony w mediach, organizacje z całego świata jadą, pomagają. Tylko teraz spójrzcie Państwo z, z punktu widzenia tych ludzi. Mija teraz, rozpoczął się siódmy rok po ludobójstwie.
I bardzo często wiele z tych rodzin jest praktycznie w tym samym punkcie. I ci ludzie jednocześnie widzą, że strumień tej pomocy, ilość osób, które tam przyjeżdżały, zajmowały się nimi, interesowały, sukcesywnie maleje i maleje ich szansa i wiara w to, że cokolwiek się zmieni. Dlatego tak ważne jest czasem robienie nawet pojedynczych małych projektów, dlatego że one nie tylko pomagają tej jednej rodzinie, ale one dają nadzieję na zmianę losu dla wielu, wielu innych. W tym wypadku chłopak po odebraniu życia, matka no, zrozpaczona, tragedia całej rodziny. Wrócili na szczęście do Sindżaru, skąd uciekli siedem lat temu, mają domek i udało nam się ich znowu wesprzeć w sposób bardzo konkretny, dlatego że chcieli wrócić do pasterstwa. I został zakupiony komplet zwierząt hodowlanych wraz z paszą. Siedem kóz i owiec trafiło do tej rodziny. Zajmują się tym, są szczęśliwi, bardzo wdzięczni za pomoc, którą otrzymali. Mamy nadzieję, że to ich na tyle ustabilizuje ekonomicznie i da im nadzieję i możliwość powolnego poprawy ekonomicznej statutu rodziny, że będziemy mieli szansę na szczęśliwe zakończenie. Tu jedna bardzo ważna jeszcze rzecz, proszę Państwa, do podkreślenia, mianowicie jak wiecie, myśmy sobie sami w fundacji ukuli taką definicję, że dla nas pomoc to jest wtedy, kiedy po jej udzieleniu ci ludzie stają na własne nogi i dalej tej pomocy już nie potrzebują. Ale historia tego chłopca nam pokazała, jak trudno jest nam taki punkt wyznaczyć. Oczywiście to jest przypadek jednostkowy, tak? Tych projektów Dobra Praca w sprawie już dziewięćdziesięciu, ta historia jest na szczęście pojedyncza. Ale to tylko pokazuje, jak bardzo trzeba uważać, jak w miarę możliwości należy mieć kontakt z tymi ludźmi, jak należy sprawdzać ich sytuację już po udzieleniu pomocy. Nie wszystko jesteśmy w stanie robić ze względu na nasz mały rozmiar, ze względu na to, że ci ludzie zmieniają miejsce zamieszkania, wyjeżdżają, rodziny się dzielą lub łączą, tak? Po prostu ludzie żyją i w parę lat po tym, jak udzieliliśmy pomocy, nasze możliwości są bardzo różne, aczkolwiek zawsze, jak spływa do nas informacja o tym, że ktoś, komu kiedyś już udzielaliśmy pomocy, jest w jakiejś dramatycznej potrzebie, to my nigdy nie lekceważymy takiego sygnału i zawsze go sprawdzamy. Zmieniając temat na być może trochę bardziej, jakkolwiek to nie zabrzmi, optymistyczny, chciałbym powiedzieć, co planujemy na ten rok. Przede wszystkim dużo zależy od możliwości wewnątrz kraju i sytuacji związanej z tak zwaną pandemią. Dlatego, proszę Państwa, że od tego uzależnione są nasze zbiórki. W zeszłym roku mieliśmy zbiórki w, jak się okazało po dokładnym podliczeniu, dwudziestu ośmiu miejscowościach na terenie całej Polski, realizowane i przez nas, i przez naszych wolontariuszy, bez których nie udałoby się nam absolutnie tego zrobić w takim zakresie. I w tym roku chcielibyśmy to jeszcze zintensyfikować.
Tutaj apel też do Państwa, jeżeli macie możliwość gdzieś nas zaprosić i wiecie, że jesteście w stanie zmobilizować w swojej społeczności, w której funkcjonujecie, grupę ludzi, czy to jest zakład pracy, czy to jest, nie wiem, dom kultury, koło gospodyń wiejskich, jakieś stowarzyszenie, zmobilizować ludzi, zainteresować ich historią i tym, co robimy, na tyle, że nasz przyjazd będzie miał sens, byśmy mogli o tym opowiedzieć, to dajcie znać proszę i my postaramy się zrobić wszystko, żeby ktoś od nas przyjechał i tą historię Państwu opowiedział. To dla nas ma bardzo duże znaczenie, jesteśmy nastawieni na to, że nasza praca będzie trwała jeszcze wiele lat i nasz rozwój to jest naprawdę praca u podstaw. Chcemy się skupić na tych projektach, które wiemy, że działają. Chcemy rozwijać projekty z serii Dobra Praca. Chcemy odbudować na pewno kolejne domy dla rodzin, które dzięki temu po latach mają możliwość wrócenia do namiastki normalności i jak sami o sobie mówią, poczuć się jak wypuszczeni z więzienia. Jest centrum Our Bridge, nadal wspieramy jego działalność i czterysta dzieciaków, które do niego uczęszcza. Zbudowane zostało w ramach współpracy z Fundacją Pomocy Dzieciom w Żywcu centrum w Sardaszty i pomimo warunków tutaj trudnych dotyczących pandemii w Iraku staramy się w chwili obecnej o stworzenie tam pierwszych kursów i rozpoczęcie działalności. W związku z tym zapowiada się naprawdę bardzo intensywny rok, jak zwykle wytężonej pracy, ale do tego już nawykliśmy tutaj. No i mamy nadzieję, że będziecie Państwo z nami towarzyszyć nam w tym, co robimy i przez nas po prostu współdziałać. I tak naprawdę, jak ja to zawsze mówię z chłopakami, my tylko tą pomoc wozimy, a osobami, które zmieniają życie tych ludzi na lepsze, to jesteście Państwo wy. I za to Wam z całego serca bardzo serdecznie dziękujemy. Do widzenia.